Ola, opowiedz o tej panna kotcie.
Jest najlepsza. Przepyszna.
Ty znasz ten Francuz Bonifacio? Łyżka dla mnie. Ale nie dostaniesz z powrotem, jak nie dasz mi łyżki.
Nie. Nie.
Ja będę jadł to palcem. Pieprzę to, że jesteśmy w restauracji. O Jezu, ty lamusko na Francuza z Bonifacio.
Bo
Boże, nawet nie mam, brak mi słów, wyłączam to.